Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj formę firmy Kaiser. Jest to forma okrągła, 26 cm średnicy. Jest to oczywiście forma do ciast. Tak jak mamy tutaj na rysunku, wygląda to mniej więcej tak. Wszystkie jakieś szczegółowe dane na temat tej formy znajdą Państwo na naszej stronie www.kupujesz.pl. Jeżeli chcą Państwo przekierowanie bezpośrednio do tego produktu, który właśnie tutaj pokazuję, proszę kliknąć w link, który wyświetla się pod filmem. Przeniesie Państwa wtedy właśnie do oferty naszego sklepu, gdzie można porównać sobie cenę, czy taką formę obejrzeć sobie na zdjęciach, poczytać opis. Tutaj jeszcze w pudełku mamy takie inne produkty tej firmy, jak widać są w kształcie serca, jakieś tam zwykłe foremki, formy kwadratowe, prostokątne. Tutaj, tak jak mówiłem, jest forma okrągła, bez pokrywki, bo są też takie, które posiadają pokrywkę, czyli można sobie ją założyć, pokrywkę i normalnie przenieść takie ciasto. W opakowaniu poza formą jest oczywiście jeszcze ulotka. Jest to coś takiego. Tutaj też mamy te właśnie wszystkie inne formy, tu są jakieś wymiary tych forem. I oczywiście sama forma, jak widać, jest ona w kolorze takim grafitowym, nie jest to kolor czarny. Nawet jest taki połyskujący, błyszczący, jakby z jakimś brokatem. Bardzo ładnie to wygląda na żywo. Na filmie na pewno trochę gorzej, bo jest to tak jest zawsze, ale samo wrażenie na pierwszy rzut oka na żywo bardzo, bardzo pozytywne. Tutaj mamy spód. Tutaj na całej tej formie widzę nie ma chyba żadnych oznaczeń producenta. A jest na klamrze, na tym zapięciu naszym. Jest oczywiście firma Kaiser. Forma jest gruba, jak widać jest to gruba stal, nie wygina się pod wpływem mojego tam zginania. Jest to sztywne. Pokażemy teraz jeszcze, jak to otworzyć. Aha, no trochę nie widać tutaj. Tu otwieramy sobie ciach. To nam się rozwiera, że tak powiem. Forma staje się szersza i po prostu mamy to osobno i to osobno. Oczywiście jak mamy ciasto, to zdejmujemy to i mamy już podstawkę gotową. Nie musimy przekładać tego ciasta na talerz, co zazwyczaj jest problemem. Jak widać, jest to bardzo gruba blacha, naprawdę nie do ugięcia. I tak samo ta sama foremka też jest sztywna, nawet taka otwarta jest sztywna, nie da się tego ugiąć. I tak samo zamykamy, nakładamy po prostu tą formę tutaj do środka i zaciskujemy jednym ruchem dłoni. Mamy formę zapiętą, gotową do użycia. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.